Miałeś kiedyś zapalenie torebki stawowej?
Jeszcze mi się nie zdarzyło.
To strasznie boli, ale to, bo masz tarcie, tak? I to po prostu no, to jest jakiś ogromny ból. To nie zdajesz sobie sprawy, jak wiele ci robi torebka stawowa, że każdy ten ruch jest w ogóle dla ciebie możliwy.
Czujesz każdy ruch.
Więc to coś okropnego. No ale w liturgii też mamy takie ruchy i teraz od jakiegoś czasu mamy takie mocne tarcie.
W liturgii czy w kościele? Czy w liturgii o kościele?
No pewnie wszędzie, w społeczeństwie, w świecie, gdziekolwiek, ale taka batalia, która się rozgrywa na naszych oczach, nie wiem jak jest we Włoszech, no to jest takie hasło tradycjonaliści i ten okropny Sobór Watykański II, ta okropna liturgia po soborze. Ciekawe, jakbyśmy internet w ogóle przejrzeli i liturgię, które strony nam się pierwsze wczytają, jacy ludzie będą bardziej obecni na forum, kto nas ogląda dzisiaj, tak?
Mhm.
Na co czekają?
Wiesz co, te tarcia, jeśli już o nich mowa, pokazują nam, myślę, bardzo jasno na to, że liturgia po prostu jest ważna, tak?
Mhm. Znaczy nie kłócimy się o rzeczy nieistotne.
Że otóż to, więc jeżeli się kłócimy i się spieramy, to spieramy się o rzeczy najistotniejsze. Jeżeli mamy tradycjonalistów, którzy upominają się o pewne sprawy albo wypunktowują pewne nadużycia, chociaż listę nadużyć zawsze można stworzyć prawie że nieskończoną.
Mhm.
Oczywiście to nie jest pochwała nadużyć, tylko tak, tylko to pokazuje nam jasno i wyraźnie, że liturgia jest rzeczywiście czymś ważnym dla nas.
No zawsze były, można tak powiedzieć też. Mhm.
Czymś co instynktownie czujemy, że jest gdzieś u podstaw naszego życia w ogóle chrześcijańskiego.
Mhm. Liturgia jest ważna, ale czasem mam wrażenie, że w tych sporach to detale stają się ważniejsze.
No i to jest problem, tak? Kiedy tracimy z horyzontu to, czym w ogóle liturgia jest, a zaczynamy skupiać się i przeciągać linę, czy tak powinno być w tą, czy w inną stronę.
Mhm. W tych wszystkich sporach to, co mnie irytuje, znowuż <laughs> jako filozofa, że my się nie kłócimy na rację, nie na argumenty, ale w dużej mierze to są bardzo ładnie ubrane emocje.
Tak?
My je przebieramy za argumenty, ale to są argumenty wadliwe, opierające się na jakichś hiperbolach, na przekłamaniach, na jakimś trochę manipulacji faktami, no bo najważniejsze chodzi o to, żeby obronić mój status quo, tak? Natomiast gdyby to tak porządnie rozkroić skalpelem, no to okazałoby się, że to niekoniecznie z prawdy wynika prawda. Tak?
Wiesz co, no trochę stając w obronie tradycjonalistów, tak?
O!
<laughs> Znaczy też trzeba zrozumieć, że po Soborze Watykańskim II w ramach odnowy liturgicznej też było wiele nadużyć, tak?
Owszem.
I kiedy powiedziałem, że kiedy mówię, że liturgia jest ważna, to myślę, że takie stwierdzenie Benedykta XVI, który mówi Rzeczywiście w liturgii rozgrywa się przyszłość Kościoła, ono ma w sobie bardzo dużo z prawdy.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Że rzeczywiście, jeżeli kłócimy się, to kłócimy się i spieramy, czy przypominamy sobie, czasami mniej lub bardziej umiejętnie, o rzeczy, które rzeczywiście stanowią o przyszłości Kościoła, tak? Jak ten Kościół będzie wyglądał. Tak?
Wiesz co, no.
Więc to, że były pewne nadużycia i to, że teraz tradycjonaliści, chociaż jest to ogromnie szerokie pojęcie, przypominają nam o pewnych...
Mhm. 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 No tak. Znajdź dwóch tradycjonalistów, którzy się zgodzą, że właściwie odprawiają <laughs> mszę swoją drogą.
Tak.
Ale wiesz co, no mówisz o nadużyciach, tak? Ale to nie były nadużycia względem liturgii przedsoborowej, czy nadużycia mszału posoborowego względem przedsoborowego, ale nadużycia względem mszału posoborowego, tak? Znaczy, gdyby odprawiano tę mszę tak, jak jest w mszale, to tych nadużyć by nie było. To były nadużycia względem liturgii posoborowej.
Tak, tylko my tej liturgii posoborowej też się uczymy, tak? No wystarczy pojechać sobie trochę po Polsce, pojeździć i zobaczyć, że te liturgie nasze się różnią, chociaż jeśli chodzi o kontekst polski, to wcale nie jest źle, tak?
No właśnie tak, bo w Polsce jakiś...
Chociaż zawsze może być lepiej, tak?
No, zawsze może być lepiej, ale w Polsce nie było jakichś wielkich przekrętów liturgicznych, jakichś, no nie słyszałem, może za mało nasłuchiwałem.
Być może też dlatego, że o czym zresztą wspominamy w książce, że przez pewien okres czasu w kontekście polskim funkcjonowały dwie formy mszy świętej. Ta forma właśnie przedsoborowa i forma odnowiona.
Mhm.
W języku polskim, żeby też dodać, tak?
Obie. No i to nie prowadziło do jakichś stanów zapalnych, a teraz po prostu jest walka po prostu na kielichy, korporały, mszały i wszystko inne.
Obie. No więc wszędzie tam, gdzie pojawia się walka, tylko i wyłącznie dla walki, żeby przeciągnąć na moją stronę, to to jest mało liturgiczne i mało, mało eklezjalne, tak? Mało kościelne, tak? Bo Jakkolwiek
Bym szlachetnych idei nie wybierał sobie, żeby obronić tę moją walkę.
czasem się zdarza tak, zresztą sam o tym wiesz, że jesteśmy w innym kontekście, poza Polską, gdzie są inne tradycje. No i co w takiej sytuacji zrobić?
Tak. No, wchodzę w tę tradycję w miejscach, w którym jestem.
Czasami one są mi bliskie, czasami są mi dalekie, natomiast staram się uczestniczyć w takiej liturgii, w jakiej modli się tamten kościół, z którym się modlę, tak?
Mhm.
Jestem częścią kościoła, wchodzę w tą tradycję, mówię, nie wszystko jest tam idealne, ale taki jest sens w ogóle bycia w kościele.
Mhm.
Modlę się z kościołem, tak? Nie przeciągam linę na swoją stronę. I tak jak mówię, nie wszystko zawsze jest idealne, nie pod wszystkim bym się podpisał, nie wszystko mi się podoba, ale taki jest Kościół. W Kościele też nie wszystko mi się podoba.
Mhm. No, to jest jakiś taki moment inkulturacji, o którym się nie zawsze mówi. I w ogóle myślę, że tradycjonaliści, próbuję teraz się wmyślić tak w jakieś ufolutki <laughs> trochę, nie myślą koniecznie w tych terminach. Natomiast no, można zapytać się, czego szukają w tej liturgii. Często pojawia się takie słowo, ona jest taka bardziej tajemnicza, bardziej na misterium nastawiona.
Ale to też jest pytanie, to szukają tradycjonaliści w XX, XXI wieku. A czy ludzie, którzy żyli tą tradycją, w ogóle w ten sposób myśleli? Tak? Znaczy, my możemy starać się odgrzebać liturgię sprzed 4, 5, no, dlaczego nie wrócić do liturgii galikańskiej, czy jeszcze jakiejś wcześniejszej? Ale to się w tym sensie nie uda, albo uda się inaczej. No, my jesteśmy inni.
Wiesz co, moje doświadczenie z tradycjonalistami, a jakiś tam mam, nie tylko w kontekście polskim, a może przede wszystkim nie w kontekście polskim, jest takie, że w dużej części jest to reakcja na pewne nadużycia związane z celebracją w nowej liturgii, o czym wspomniałeś. Nie? Więc wydaje mi się, że najrozsądniejszym rozwiązaniem to jest próba celebracji. Ja akurat całość swojego życia jestem związany z nową formą mszy świętej, nie jestem związany ze starą, z dawniejszą formą, tak? W związku z tym próba wejścia w to, co jest i może być pięknego w tej liturgii.
Mhm. No właśnie.
To, co może być karmiącego, tak?
Mhm. I myślę, że może być i po co zawracać teraz Wisłę, Odrę czy Tybr kijem?
Myślę, że takim nieporozumieniem może być przekonanie, że kiedy wrócę do tego, co było przed soborem, to rozwiążę wszystkie moje problemy. Nie rozwiążę, bo zwróć uwagę, że kiedy nawet wracamy do tego, co było i używamy tekstów, mszałów, takich, jakie były przed soborem, my już ich nie używamy tam dokładnie tak samo, w tamtym czasie. My ich używamy dzisiaj.
Mhm.
Ale nasza mentalność się zmieniła.
No dokładnie, to o czym mówię, tak? Znaczy, <laughs> ja sobą w jakiś sposób już zanieczyszczam, jestem postnowożytny wręcz, tak? Więc, znaczy tak, no, zanieczyszczam w tym sensie, że to nie jest czysty świat przednowożytny, bo ja jestem już postnowożytny, tak?
Nie, ja nie wiem, czy zanieczyszczam. Ja się zmieniłem, tak? Więc niewątpliwie w tej liturgii posoborowej wiele rzeczy też było zrobione. Dzisiaj patrzymy też z perspektywy czasu w taki, a nie inny sposób. Wiele z tych rzeczy jakoś tam można byłoby zrobić lepiej, ale to wiemy dzisiaj. Wtedy, kiedy rozpoczynano odnowę liturgiczną, nie do końca wszystko było jasne, wszystko było wiadome. Ale też to jest zaproszenie do tego, żeby upomnieć się o pewne elementy. I mam wrażenie, że te nasze rozmowy mają też w tym pomóc, żeby odkryć to piękno, o którym mówiliśmy.
Które jest, którego nie trzeba wymyślać, do którego nie trzeba gdzieś wracać. Nie...
Liturgii w ogóle nie trzeba wymyślać. Właśnie liturgia jest, ona jest i wystarczy robić to, co jest w liturgii, żeby odkryć jej piękno.
No ale to zarzucają tradycjonaliści, tak, że po soborze liturgia została właśnie wymyślona. To nie wystarczyło w takim razie odprawiać jej tak, jak jest przed soborem.
No gdyby wszystko działało, no to ojcowie na Soborze Watykańskim II nie podnieśliby ręki za zmianami, a jednak podnieśli.
Mhm.
To znaczy, że ta liturgia, ta wcześniejsza, jednak nie była idealna.
Mhm.
Zresztą, o czym mówimy też w książce, no, ten moment przygotowania do zmian, on się nie zaczął wraz z ojcami Soboru Watykańskiego II, ale też pontyfikaty wcześniejsze. Można byłoby spojrzeć, nie wiem, na Francję jeszcze końcówki XIX wieku, Solesmes, Prosper Guéranger, Lambert Beauduin, To już początek XX wieku, więc cały ruch reformy Piusa XII, więc ten jest dużym uproszczeniem mówienie, że tylko i wyłącznie ojcowie Soboru Watykańskiego II chcieli tutaj zmiany i to oni tutaj zadekretowali.
Potem też reformy Piusa XII,
Te zmiany, one jakoś tam były oczekiwane, one narastały, czy oczekiwanie wobec pewnych zmian, one narastało w Kościele.
a potem tak naprawdę jeszcze przyszły zielone ludziki, tak, i zmieniły zupełnie i ojcowie, i ta liturgia jest w ogóle nie tym, co Sobór chciał, tak, że jeszcze wprowadzili więcej niż ktoś chciał.
To jest oczywiście osobna kwestia, czy ta liturgia jest taka, którą chciał Sobór, albo ojcowie Soborowi. Tego nie jesteśmy w stanie udzielić na to odpowiedzi, bo nie wiemy, jakiej liturgii chcieli ojcowie.
Mhm. No ale możemy, no tak. Mhm.
Tak jak mówię, nie wszystko to, co się wydarzyło po Soborze, jest i stało się w sposób taki, jak dzisiaj wiemy, że można było to zrobić inaczej, lepiej, ale też dzisiaj wiemy więcej o liturgii niż 50-60 lat temu.
No oczywiście. A myślę, że jak się spotkamy <laughs> za 30, może 40 lat na emeryturze, to i byśmy tę dzisiejszą rozmowę przesłuchali, to zdamy sobie sprawę oby, że też wiele rzeczy wtedy dzisiaj nie wiedzieliśmy, że można było to też jakoś wszystko inaczej w liturgii przemyśleć. Może zresztą będziemy zupełnie z innego mszału się, znaczy myślę, że na pewno będziemy z innego mszału się modlić, ale może ta liturgia, myślę, że przez najbliższe 40 lat będą jakieś takie istotne zmiany, może nie aż tak porównywalne, ale
Wiesz co, ta nasza liturgia, podkreślam, ona się zmienia, ona naprawdę ewoluuje, bo my się zmieniamy. Znaczy, chociażby te ostatnie w 2008 roku zmiany, na które jeszcze czekamy w polskim mszale, będą takie specjalne modlitwy w okresie Wielkiego Postu, Super Populum, na zakończenie przed rozesłaniem chociażby. To jest jeden z przykładów. Więc one powodują drobne zmiany, które odwołują się do tradycji, przywrócone w liturgii, one powodują, że my też inaczej w tej liturgii uczestniczymy. I one mają powodować, czy one są zaproszeniem do tego, żeby z jednej strony patrzeć wstecz, ale z drugiej strony, żeby nie być niewolnikiem przeszłości. Nie chodzi o to, żeby się odciąć, tylko chodzi, tak jak właśnie podkreślają to różni teologowie liturgii, chodzi o organiczny rozwój. Ale ta nasza liturgia, ona się rozwija, ona jest powiązana z przeszłością. Natomiast ona idzie dalej, ona się rozwija.
taka troska, która może się z tym wiązać, tego żeśmy chyba jeszcze wprost nie powiedzieli, to jest kwestia o to, jak zachować jedność Kościoła, a zgodzić się na wielość w liturgii. Czy to jest albo, albo, tak? Musi być jedna liturgia, więc jeden Kościół, jedna wspólnota, czy możemy sobie pozwolić na pewną wielość? Znowuż bardzo postmodernistyczne pojęcie, tylko postmodernizm nie widzi żadnej jedności, tak? I zgadza się na wielość, wręcz na schizofrenię, bo jedność to jest jedność niewoląca, niszcząca jednostkę. Czy jesteśmy w stanie zachować wielość różnych rytów, może jeszcze jakichś nowych, jak amazoński na przykład, Czy to grozi nam załamaniem jedności, więc nie tylko nie będzie rytu amazońskiego, ale musimy zdecydować. Albo trydencki, albo współczesny.
Znowu, nie chodzi o to, żeby teraz siąść i wymyślić nowy ryt, tak? Bo nie tak się rodzi liturgia. Liturgia rodzi się i rozwija z modlącym się Kościołem. Tak jak nasza liturgia się zmienia, tak samo w Amazonii można ewentualnie pozwolić na pewne elementy, które będą charakterystyczne dla tamtych ludzi.
No tak.
Natomiast, no, wiesz, idea takiej jednej liturgii, jednej rzymskiej liturgii to jest papież Pius V, notabene dominikanin, Sobór Potrydencki, gdzie próbowano odnowić Kościół właśnie poprzez liturgię. Któryś raz w historii, to nie był pierwszy raz, tak, ale odnowić i zbudować jedność wokół liturgii.
Mhm.
I pomysł papieża Piusa V był bardzo prosty, ale też genialny na swoje czasy. Tak? Jeżeli mamy zadbać o jedność Kościoła i upomnieć o jedność Kościoła, to może się to dokonać poprzez liturgię, poprzez jeden mszał, poprzez jeden brewiarz. Jeden to znaczy taki, który będzie mszałem rzymskim i będzie brewiarzem rzymskim, który spowoduje, że ten Kościół właśnie nam się nie rozsypie, tylko nam się zjednoczy. No ale jesteśmy w innym momencie też historii.
No jak to zrobić, żeby tak, że wiadomo, to może się różnie rozchodzić, to się organicznie rozwija, ale wiesz, organizmy, które odpowiednio długo się rozwijały, mutowały, daleko od siebie odeszły, w pewnym momencie mutują, ewoluują w osobne gatunki, tak?
No wiesz, trochę tak liturgie się rozwijały, tak? Te momenty unifikacji, ale też momenty dywersyfikacji, tego rozróżniania się różnych tradycji, one w historii liturgii zawsze były, tak? Więc to nie jest nic nowego albo coś, co przeżywamy, nie jest czymś nadzwyczajnym z punktu widzenia historii liturgii. Ja bym powiedział, że trzeba po prostu dać się poprowadzić Duchowi Świętemu, a przy tym zachować też swoistego rodzaju mądrość, tak?
Duchowi Świętemu. Mhm.
Mądrość i roztropność, że to nie ja jestem władcą, twórcą liturgii, tylko...
Twórcą, władcą. Wiesz co, no nie jest to jakimś problemem, jeżeli będziemy mówić o liturgii amazońskiej, bo ona jest w Amazonii, tak? Wspominamy, że może będzie jakaś liturgia mandaryńska, jest już ryt zairski, ale liturgia przedsoborowa, posoborowa będą w tym samym mieście, w tej samej diecezji, czasem w jednym kościele odprawiane. I czy to nie skutkuje tym, że de facto mamy dwie różne wspólnoty, które się nie przecinają?
Więc dlatego powiedziałem, że liturgia rodzi się z modlącym się Kościołem. Ważne, żebyśmy pomimo różnic, też różnic, które wynikają ze sposobu modlitwy, szukali tej jedności Kościoła, jedności też na modlitwie.
Mhm. I co?
Więc no chyba tak.
I to jest nasza recepta.
<laughs>
<laughs>